Akcja policji, straży na ulicy Zduńskiej. Coś tu się pod ósemką się zapaliło. I tu weszli. Wystarczy. Za bardzo, co tam jest.
Rosja nie lubi się widać.
Tak.
Ale żeby Rosja na nas tu nie napadła.
No najgorzej jakby to się stało. No, mam nadzieję, że nie no.
A co Rosja...
A jak nie epidemia, to wojna. Ciągle coś się dzieje, kurde.
Putin nie odpuszcza. No Odessa, Siemieniec się...
Tą kamienicę wjechała w bramę, tam Weronika Oskroba Guzik ma ten sklep tam i tą kamienicę przebudowała. Zburzyła tamto i kupiła całą tą działkę tam i blok mieszkalny. Tutaj była piekarnia, teraz już nie ma.
Nie, jaja.